Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem to jest kolejny odcinek z gry Tomb Raider, no i dzisiaj być może już wejdziemy do tej jak to się nazywa? Świątyni, pany! Dobra, o Boże. Trochę tu głęboko, nie powiem. Yep. Mam pistolet, to ammo. Uratuj więzioną załogę Endurance. Uuu, roślinka. 20 punktów zawsze spoko. Łuk ubrała sama.
Bracia, słuchajcie mnie! Dla świata zewnętrznego byliśmy niczym, lecz tutaj, tutaj jesteśmy Solari, dziećmi Słonecznej Królowej.
Mathias.
Sprowadziła nas tutaj nie bez powodu. Wiem, że pragniecie wolności. Wiem, że pragniecie uciec z tego miejsca. Jednak aby tego dokonać, musimy wyzwolić naszą królową. Tak jak my, tak i ona jest tu więźniem. Jeśli zdołamy ją uwolnić, uwolnimy samych siebie. Ta dziewczyna, w jej żyłach płynie krew tej krainy. Może być kluczem do wyzwolenia. Rytuał płomieni pokaże nam prawdę. Himiko! Jesteś pierwszą i ostatnią! Przemów do nas!
Ziup.
Przez ciebie zginął nasz brat! Teraz ja zabiję ciebie! To za Wladimira, intruzie!
Dość tego! Dimitri, Nikolaj, przyprowadźcie ją! Każde stworzenie w przyrodzie zwraca się ku przemocy, gdy chodzi o przetrwanie. Niech ci się zatem nie wydaje, dziewczyno, że cię nie rozumiem. Po prostu jestem na tym świecie o wiele, wiele dłużej. Przygotujcie się, bracia! Nasza królowa za chwilę przemówi! Przemów do nas, Himiko!
Przemów do nas głosem płomieni!
Tak mi przykro! Tak mi przykro, popatrz na mnie! Spójrz na mnie, dobrze?
Ona jest wybraną. Wkrótce, moi bracia! Wkrótce będziemy wolni! Zabierzcie ją do sali tronowej. Twoja walka dobiegła końca, kreaturze.
Nie pykło. Ale to już okazało się, że sam jest wybranką. O Boże!
Nie wydaje mi się, żeby mogła przeżyć upadek.
Oh shit.
Wejdźmy tam. Chodźcie.
To wygląda przerażająco. Jaskinie geometryczne. Jedna strzała. Nie za dużo. O, no i już mamy. Zlokalizowano miejsce. Czyżbym znalazł... Uuu, dokument. A, dobra, nine.
Jakiś gaz ziemny. Łatwopalny.
Łatwopalny. Zbadajmy, co pisze w tej książce.
Każdy nowy brat otrzymuje zadanie, rolę w Bractwie Solarii. Tak długo jak Mathias będzie udowadniał, że jest duchowo połączony ze Słoneczną Królową, będą mu wierzyć i będą posłuszni. Inicjacja do bractwa jest brutalna. Musimy zniszczyć ich człowieczeństwo, żeby mogli być później nieludzcy. Nowych rekrutów wrzuca się w otchłanie jaskiń, gdzie głodują i muszą walczyć o przetrwanie przez wiele dni, czasem tygodni. Ci, którzy przeżyją, są przyjmowani z otwartymi ramionami. Nadal nie umiem wytłumaczyć, z jaką potęgą związał się Mathias, ale już mnie to nie obchodzi. Nigdy nie wydostaniemy się z tej cholernej wyspy. Czasami jestem pewien, że już jesteśmy w piekle. Bóg jeden wie, że po tym, co tu czyniliśmy, powinniśmy w nim być.
O tak, o dokładnie. Jest to coś jeszcze ciekawego? Jeee, o dwie gold skrzynki, panie. Dobrze. No, jeszcze w ogień nie trafić. Punkt.
Szaleństwo. To miejsce jest szalone. Mathias wierzy, że to duch Himiko nas tutaj więzi. To niemożliwe. Niemożliwe. Ale on zaszedł już tak daleko w szaleństwie, że może zatoczył koło do jakiejś dziwnej normalności. Nie uciekniemy stąd helikopterem. Dobrze o tym wiesz, Laro. Intuicja ci to podpowiada. Muszę ostrzec pozostałych. Jeśli do niego wsiądziemy, zginiemy.
Dzienniki Lary. Dobrze.
Nie szarp się za bardzo. I módl się, żeby cię szybko zabił.
O Boże. Nie. To straszne.
Dobra, wypędziliśmy tych dziadów. A, tak, no dobra. No tam przez chwilę migała tego skrzynka. O! Surowce oczywiście zawsze wezmę. Kto tam? O! Ja już to widzę. Tam coś do podpalenia również jest, ale to potem. Zbadajmy to miejsce. Nie podoba mi się to, ale wejdźmy w ten mrok. Jak dojść tutaj do cholery? Pewnie gdzieś tam jakieś wejście jest, ale zobaczmy tutaj. Ja mam łuk, koledzy, więc... Bywa, panie. Okropne to miejsce. What the fuck?
Nie podchodź!
Brudna robota. Ojej. Achievement. Get. Dobra, zobaczmy sobie teraz tą go skrzynkę. Albo pierwszym pójdźmy po to.
I co mam w tej skrzynce?
To wygląda na początek XVIII wieku. Czarne jedwabne wachlarze były używane podczas obrzędów pogrzebowych wysoko postawionej szlachty.
Spoko, no fajne. Ok. Zatwierdzam.
Nie mogę myśleć. Wody. Jedzenia.
Jak widać, okropnie ich traktują. Boże.
Nie podchodź! To mój dom!
Dobra, nie widzę innego sposobu niż wyważenie tego. Odejście. No i jak to ma się gaz wybuchowy? No. Tu widzę jeszcze jakąś jamę. A w niej mogą znajdować się surowce dodatkowe.
Były takie urocze.
Haha, wiedziałem. Wow. 1535 surowców, no i nie ma na co je wydawać, to jest najlepsze.
Dziw, że ten sufit się jeszcze nie zawalił. Pewnie znowu trzeba będzie zatkać ten zawór w dole. Jak będzie luźny, to zostawmy go po prostu dla następnej zmiany. Ej, tylko wracaj szybko! Chciałbym dokończyć partię. Dobra, dobra. A co jeśli przeklęci się domyślą, jak to wszystko puścić z dymem? Kurde. Racja. Nie cierpię tego miejsca. Co to było? Pójdę sprawdzić.
O tak! Ciche achy są najlepsze. Ciekawe, czy tu znajdziemy jakieś grobowce. Chyba powinniśmy.
Uważaj, bo bałagan robisz na plaży. Spokojnie, i tak przegrywasz. Cholera, znów to samo.
To nie ja!
Zajmę się tym.
Ja się tak rozejrzę. O, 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 o. Dodatkowe przedmioty zawsze spoko. A w książeczce?
Alicjo, kochanie, nie chciałam tego pisać, ale jeśli nie zrobię tego teraz, mogę nie mieć kolejnej szansy. Twoja mama wpakowała się w kłopoty i być może długo nie będzie mogła wrócić do domu. Nie wiem, czy kiedykolwiek to przeczytasz, ale chcę, żebyś wiedziała, że walczyłam o ciebie. Wszystko, co robiłam w życiu, było dla ciebie. Cały ten czas z dala od domu, wszystkie zaoszczędzone pieniądze, wszystkie poświęcenia. Przepraszam za wszystko, przez co będziesz musiała przejść beze mnie. Jeśli nie wrócę, znajdź Konrada Rotha. Nigdy go nie poznałaś, ale to najlepszy człowiek, jakiego znam. I jest twoim ojcem. Masz jego oczy. Jesteś światłem mojego życia i kocham cię najbardziej na świecie.
Cóż, wyjawiam tutaj swoje wszystkie prawdy. Mapsien. Jest tam gdzieś. Ognisko. I tutaj był artefakt.
Wachlarz wykonany na specjalną okazję. Prawdopodobnie ślub. Nie wygląda na więcej niż kilka lat.
Czy będzie możliwość dziennika? Umiejętności sprzętu nic. Nie mam co ulepszyć póki co. Prawdopodobnie mam to zrobić. Nie. Mapa wciąż jest... Cholera tutaj. A ja nie wiem, jak do niej dotrzeć. Martwi mnie to. Bez mapy nie idę. No, pójdźmy po ten. Cholera, ta mapa się przyda i to bardzo. O, może tędy? Tak. O, dobrze. A ja jednak potrafię kminić. Mapa wszystkich skarbów. Tara. O, nawet go skrzynek. No, no, dużo tego nie ma w ogóle. Więc... Wszystko raczej zaznaczone na mapie. Dwie go skrzynki powinny być jeszcze. Tak, jeden relikt. Jeden dokument. No to wszystko jest zaznaczone na mapie tutaj. O, troszeczkę zabolało, dobra.
O kurwa, zapomniałem, że tu tak cuchnie. Ale cicho. Raczej jej tu nie ma. Może lepiej idźmy, co? Przestań, musimy się upewnić. Trzeba przeczesać dół. Ej! Co to?
Ojojoj, nie?
Cholera! Cholera, co z tobą?
Uuu, jaka szkoda, panie. Zejdźmy na dół. Surowce, panie. Nie wszystko się najpierw oczywiście pokazuje, na przykład te spalone zwłoki. Dobra, nie wiem, co to będzie następne. Powiedzmy, że być... Dobra, nie wiem, nie zaznaczajmy. Dobra, tędy nie przejdę, tak? Dobra. Okej.
O wielka słoneczna
Popierdzieleńcy.
królowo! Ci oto nowi słudzy oddają się twej woli. Naszymi głosami wychwalamy cię. Naszymi sercami czcimy cię. Ogniem stapiamy się z tobą. Tyś jest słońcem, Tyś jest światłością, Tyś nocną burzą, co niszczy z łatwością. Tyś są twe dzieci, ranka spragnione. Ześlij nam blask, my celu zbawione. Bracia, wasze miejsce jest teraz wśród Solarii. Podnieście głosy ku czci słonecznej.
Oh yeah! To było dobre. Nie mówcie, że nie, bo to było genialne wręcz teraz. No się tak trzęsie. To jest książka.
Minęło wiele lat i teraz w snach słyszę jej szept.
To świrowo.
To słoneczna królowa każe mi się pośpieszyć. Widzę jej wspaniałe oblicze w każdym wschodzie słońca. Już niedługo. Moi Solarii ciężko pracują ku jej chwale. Budują miasto ze wszystkiego, co sprowadziła na wyspę. Torturują i składają ofiary w jej imieniu. Już niedługo znajdziemy wybraną.
Pragnę ucieczki, ale nie tylko z tej wyspy. Od tego wszystkiego, wraków, ciał i plugastwa. Jeśli zdołam przywrócić moją królową do życia, to wszystko zniknie w mgnieniu oka. I jak wschodzące słońce skąpie ona ziemię i morza w swoim świetle i wszystko spali. A ja powstanę z tej spalonej ziemi czysty i odrodzony.
Facet powinien się leczyć. <laughs>
XIX-wieczne składane wachlarze były często zdobione wierszami upamiętniającymi ważne wydarzenia.
No spoko, dobra. I została ostatniego skrzynka do zebrania i te ciała. Znaczy pewnie tego nie zrobię, bo z jaskini już praktycznie wychodzimy i pewnie pominąłem te ciała. Bo one się nie podświetlają akurat. Znaczy podświetlają się, ale no o, dobra, nawet jest. Cyk. O, właśnie, jeszcze ty. Ta lina się zbugowała, widzę. Wydaje mi się, że powinienem w to strzelić. Dobra. Wow, tylko ja jeszcze po skrzynkę. Dobra, idę stąd, bo widzę, że tu się... O Jezus Maria, idziemy stąd. Te wybuchy! O Boże.
Tak trzymaj, sukinsynu! Jak się stąd wydostanę, to wsadzę ci te strzały prosto w tyłek!
Kotek ma pazurki. Ej! Nie podburzać ich! My tu pracujemy! Pieprzony kretyn.
Fuck you. Są i nasi ziomkowie.
To było
Aha.
Naprawdę niezłe, Laro.
Tak.
Jak ty się tu dostałaś?
Nie bez pomocy.
Grim!
Tak. Ale nie udało mu się.
Cholera.
Myślałem, że nie da się go załatwić.
Łatwo się nie poddał. Dał mi szansę znalezienia was. Słuchajcie, helikopter ratunkowy jest w drodze. Wiem, że sam trzymają osobno. Widzieliście Whitmana?
Jakoś nie zaprosili go do apartamentu.
Pan Kamera pewnie załapał się na lepszy układ.
Znajdziemy go. I sam też. Tylko że tutaj wiele nie zdziałamy.
Postaram się was wydostać.
Damy radę.
No dobra. Spróbujmy ją rozruszać. Razem. Jeszcze raz.
Dobra! Gotowi? Skok!
Tego full.
Nic z tego, Reyes.
Gotowi? Skaczemy!
Niech to szlag. Laro, tu się dzieje coś strasznie dziwnego.
Słyszeliśmy, jak mówił o jakimś duchu słońca.
O Słonecznej Królowej, starożytnej
Chyba sobie... Tak! Tak jest!
Dobrze idzie.
Świetna robota, Lara.
W te nie, to w te.
Cała okolica jest niestabilna. Podłoga zaczyna pękać.
Nie martw się tym, Laro, po prostu nas stąd wyciągnij.
Dobrze ci idzie!
Ach, miło was znowu widzieć.
Dobra, co teraz?
Drugi odważnik. Jest zablokowany. Tam.
Boże, nie ten guzik. Dobra, już wiem, co trzeba zrobić. Tak. I tak. Nie. O, musi dupnąć w to, nie?
Tak trzymaj, dobrze ci idzie.
Tam są skarby. A obradę? O chu. Nie. Not that way. Może hop. Tak!
Kurczę, mam cię, młoda!
Dzięki, Jonah. Było blisko.
O cholera, mamy problem. Trzymajcie się!
O! Straciliśmy podłogę!
Spójrz pod nogi! Wszystkie kawałki pieprzonej podłogi odpadły.
Musimy się stąd wydostać!
No.
Mordę, nie jest dobrze.
Laro, uważaj na siebie!
Wow.
Ta cholera, brzmi, jakby cała góra miała. O, w mordę! Zaraz spadniemy! Szybko, Laro!
Nie wiem, co robisz, ale rób to szybciej!
Laro, ruszaj się i wyciągnij nas stąd!
Spokojnie.
Dobra!
O, dzięki!
Jasna cholera, o mały włos.
Wygląda na to, że po tej stronie jest wyjście.
Dobrze, to biegiem! Ja wracam po Sam i Whitmana.
Powodzenia i uważaj na siebie!
O, dzięki. Co w tej wyspie siedzi, to ja się pytam, nie?
Wydostaliśmy się, ale cała okolica się pali! Punkt zborny jest po drugiej stronie mostu. Śmigłowiec niedługo tu dotrze. Lara ciągle szuka Sami Whitmana.
Te wybuchy. Dobra. Ale w tym odcinku to było na tyle, bo teraz się tyle dzieje i wiecie. No, zakończmy odcinek. Myślę, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Tomb Raidera, w którym to będziemy dalej szukać Sam i Whitmana. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej, bye.